Hej, witam na kanale. Dzisiaj sobie mamy dwie pensje, jedną drogą, drugą tańszą. Także moja giga pensja i ekstra pensja. Numerki dziewiętnaście i dwa. No i ja sobie zacznę od tej większej i będziemy szukać dwadzieścia jeden, czterdzieści, piątki, dwadzieścia dziewięć, jedenaście i osiem. I co mamy? Mamy trzydzieści dwa, nie ma. trzydzieści sześć, nie mamy trzydziestek. Dyszka oboczek. No trzydziestek nie mamy. pięćdziesiąt dwa nie ma. pięćdziesiąt dziewięć nie ma. dwanaście obok. dwadzieścia trzy nie ma. dwadzieścia osiem obok. Kuszą, kuszą. Trójeczki nie ma. To kolejne czterdzieści dwa, no nie mamy. czterdzieści trzy nie mamy. Czwórki nie mamy, oboczek. Siódemki też nie mamy. pięćdziesiąt osiem nie mamy. siedemnaście nie ma. Szóstka obok. pięćdziesiąt trzy nie ma. trzydzieści jeden nie ma. dziewiętnaście nie ma. No to nie jest jedna z moich ulubionych zdrapek, powiem szczerze. Ogólnie za pensjami nie przepadam, ale od czasu do czasu trzydzieści pięć można sobie podrapać. Nie, że tam nic nie wpada, bo tam w każdej zdrapce może coś wpaść, może coś nie wpaść, tylko mnie najbardziej przeraża. Wiadomo, o tej pierwszej można zapomnieć, ale te dzielenie tych nagród, nie? To jest po dziesięć tysięcy na miesiąc. To jest dla mnie no trochę średnie, powiem szczerze. Jak już jak się wygrywa dwa miliony, to powinni od razu wypłacić dwa miliony, a nie wypłacą część, a później, no powiem szczerze, nie dla mnie, no może komuś to odpowiada, ale nie dla mnie. Zresztą o czym my rozmawiamy, bo wygrać dwadzieścia pięć nie ma, wygrać główną w lotto to jest prawie jak cud nad Wisłą. Sześćdziesiątki nie ma i dziewiątka, no oczywiście nie ma.
Także nie mamy problemu, bo żeśmy nic nie trafili. Także, ale mówię, te pensje mi nie podchodzą. Ja mówię, jak już się coś wygra, no to powinni wypłacać od razu, ale no mówię, no. Każdy ma wybór, może sobie wybrać, czy chce, czy nie chce. Dobra, tutaj też standardzik trzy tysiące, no trzy tysiące to teraz takie na miesiąc to takie większe kieszonkowe. siedemnaście, dwadzieścia cztery, dziewięć i dwadzieścia sześć. No a mamy dziewiętnaście, czwóreczka, trzydzieści jeden, jedenaście i dwójeczka. No i oczywiście napis trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć obok, trzydzieści, dwadzieścia trzy z drugiej strony i trzynaście. Także nie ma problemu z wygraną, bo żeśmy nie wygrali. Też był napis dwa razy, a tutaj to nawet w takiej dużej zdrapce z napisu nie dali, no. Lotto, lotto, no nic nie poradzimy. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam.